No.
Halo, halo, hej, siemano wszystkim ludziska, z tej strony Hades, a wraz ze mną jest Krystian.
Hej, cześć, witajcie z tej strony Gilathjiss, zapraszam was bardzo serdecznie na kolejny odcinek z Scrap Mechanic. Kolejna mapka od was oczywiście, coraz mniej tych mapek jest, z czego się powiedzmy po części cieszymy, po części się nie cieszymy, bo niektóre są naprawdę przyjemne i naprawdę niektóre pomysły są naprawdę świetne.
Cieszymy.
Wiesz co, tu nie ma zbytnio Tu nie ma zbytnio określenia, Aha.
Patrz, naciskam. Tak. Halo, proszę mnie nie zamykać. Ja idę dalej już.
Wiesz co, nie o to chodzi. O.
Nie umiesz tego otworzyć?
Teraz już nie, po prostu nie zdążyłem wejść, wiesz?
Wow, jak się...
Mechanizm. Wow.
Mam wenty.
Wow. Drzwi się otwierają.
A, bo ty tutaj ten... Dobra, ja sprawdzam, czy mam coś guzikowego. Nie, nie mam.
Ja mam łóżko, wiesz, które się przesunęło. Aha, dobra, już wiem, po co się przesunęło.
Mówisz?
Wow, wchodzę do wentylacji, przyjaciel.
Halo przyjaciel, to zapraszam.
Jak ja mam to przejść? A to jest wykonalne do przejścia.
Co masz tam do ten? A może ja też? O!
Ja mam takie, nie wiem, śmigła jakby, czy to ma być ogólnie wentylacja, ale przez to nie ja przez to nie przejdę, to jest za szybkie.
Co to jest? Uuu. Czekaj, przyjaciel. Coś robię.
O! O, dobra, to ty mi miałeś zatrzymać, dobra.
Tak, wyłączyłem, tak. Znalazłem pokój z bezpiecznikami.
O!
I no. Bo... Halo, przyjaciel!
O, halo, przyjaciel, to źle poszedłem, znaczy, że, bo nie to miałem zrobić.
Ohio! Nie, no dobrze poszedłeś.
<laughs> Nie no, źle poszedłem.
Halo. Halo, no dobrze poszedłeś.
Tu miałem pójść.
No wcale, że nie.
Patrz, to jest jak w misji, nie?
Stoi stołówka.
Ej, jak w misji. Wychodzimy z bronią tego, z wentylacji.
Z młotkami.
Tak, z młotkami.
Tajni agenci. Patrz i...
Szukaj. A, to kliknąłeś chyba.
Patrz, jest takie... Jesteś klientem.
Dzień dobry, co mi dzisiaj pan zaserwuje?
Dzień dobry, dzisiaj możemy dać szczyptę spaghetti, pizzę, ewentualnie w pierdolu.
Szczyptę spaghetti. Jak wygląda szczypta spaghetti? Proszę mi pokazać.
No... Proszę, to jest kotlet po prostu. Dzisiaj nie mamy spaghetti, to jest kotlet.
Aha, no dobrze, a mógłby mi pan opisać na przykład, bo jest pan oczywiście kucharzem, tak?
No oczywiście.
Rozumiem przez to wszystko. Dobrze, to mógłby mi pan określić, rozumiem żółty kolor, tak? Jajko jest koloru żółtego, białko też mogę po części tam zrozumieć, a mógłby mi pan określić, czym są te czarne elementy?
To po prostu jest trochę spalone. Pan się nie musi przejmować.
Aha, no, a ten brązowy placek, co o, pomalował, dobra, nieważne.
No bo ja tu maluję, jak jedzenie jest na tym.
Stój, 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 przyjaciel. Bierzesz lewą czy prawą stronę?
Lewo.
Lewą bierzesz? Dobra, to idź lewą.
Patrz! Nie, czekaj, to jest czerwony, to jest czerwony.
Dobra, będziemy oglądać pokoje. To są twoje szafki, dobra. Ale żeś teraz zrobił.
<laughs>
Teraz to żeś zrobił najlepiej na świecie.
Pewka, dobra.
Już. Dobra, otwieraj, po kolei.
Moje szafki. Witam w case openingu.
Robimy opening szafek.
A.
Aha, no dobra, to teraz mój pokój. O, ty ambitny.
A, widzę, że też bardzo ciekawy.
Dobra, teraz twój pokój. Grasz ten.
Patrz, i znów coś jest.
Klatka.
O, możesz tam wejść, wejdź tam. Jesteś moim więźniem.
Ale proszę ze mną porozmawiać tutaj.
A ciężko, bo jak otworzę, to pan może uciec.
Więzień rozmawia. No nie, nie, nie.
Dobrze, mogę z panem porozmawiać. Dzień dobry.
Dobrze, szybko. Jest!
<laughs> Halo, oszukali mnie.
<laughs> Dobra, a czemu tu jest dziura?
Tu jest wejście, chodź.
Ale czemu tu jest dziura?
Nie wiem. Przyjaciel, ale masz ambitne pokoje. Bardzo ambitne pokoje.
Okej, tu była jakaś dziura, nie wnikam.
Ej, otwórz tam ten przycisk. Ja widzę, że autor zapomniał odklikać wszystkie przyciski, wiesz? I ta mapa jest troszeczkę w opłakanym stanie. Chodź, winda.
Troszeczkę otwarta. Wow! Gdzie to nas przerzuci? O, latamy.
Tak? Tak miało być?
Mamy się na górę dostać?
Tak miało być? Wiesz co, ja myślę, że musimy zaczerpnąć z
O, dobra, coś się dzieje.
Ja chciałem z naszych desek już zaczerpnąć.
A. Dobra, przyjaciel, skacz.
Wow!
O, jakie idealne wejście.
Tej, jakie ten.
Ej, no jak idealnie bym powiedział.
Patrz.
A co to jest?
Nie, tu są... Opuszczona kopalnia! Ale opcja, o Boże.
<gasps> Minecraft. Co?
Minecraft, patrz.
Minecraft.
Co? Diamentów szukam. No ale to nie wiem.
A to nie miałem... O Jezu. A to nie mamy po tym wskoczyć, przyjaciel? Tak się domyślę.
Nie no, bo tam nic nie ma. A nie, tam jest guzik, wiesz?
Gdzie?
O, patrz, ja już znalazłem.
Jest. Co znalazłeś?
Opcja.
O! Taki jesteś, a bo ty w Minecrafta dużo grałeś, to dlatego.
No i nie wiem, to są jakieś oszczerstwa i pomówienia.
O, spadłem.
Hej, wenty tu są, przyjaciel, chodź.
No dobra, no to poczekaj na mnie chwilę.
Czekam na ciebie.
Wiesz, że ja i parkour nie lubimy się.
Tak.
Kolejny kawałek, ja i mój parkour, wyczekujcie.
Ja i mój parkour, nie, nie wyczekujcie.
Dobra, jadę do ciebie powolutku.
Patrz, i tu jest dziura.
Wow! Co?
<gasps> Co się stało? To był i trap, it's a trap.
It's a trap!
It's a trap.
O, dobra, jest tego.
Zepsute schody.
Patrz, patrz. O, twoje ulubione. Widzę dwa przyciski. Co my tu będziemy robić?
To jest armata, to wygląda jak armata, wiesz?
Tak właśnie też pomyślałem o tym. O, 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 czekaj!
<gasps> O!
O! O!
Jedzie jakiś spychacz. Przyjaciel!
Nie ma miejsca tu! Musisz iść dalej!
A!
Uciekaj!
Jestem na kibelku! Dobra, ocaliłem się. Widziałeś?
Ja też.
No zobacz, gdzie jak się...
A, okej, awaryjny kibelek.
<laughs> Ej, proszę mnie nie podglądywać. Wstydzę się.
A, przepraszam.
<laughs> Awaryjna toaleta.
Czekaj, czy ten spychacz się miał nas tam wepchnąć?
A tu coś jest, ej.
A może do tyłu?
O, to jest dobry pomysł, że może do tyłu.
A może nie?
Może, a weź to teraz kliknij. Co to robi?
Nic. To była podpucha.
A. Widzę, że cofasz go powoli.
Dobra, pan już nie musi jeździć.
To rozumiem, że tu nie.
Nie, jakiś młotek taktyczny, nie?
Szukam tego, szukam przycisku jakiegoś, wiesz? A weź mnie zamknij w to.
O, patrz, przyjaciel.
To się rozwa...
<laughs> O, tej, to.
Wow! Czyli tylko drzwi stały w miejscu. Ciekawie, ciekawie.
Bo to, aha, czyli to miało, to miało się rozwalić, nie?
Ale udało nam się schować.
Uciekliśmy, to jest ten, tutaj jest słońce.
Wybiliśmy wszystko, pięknie. Co? A, słońce. A, dawno słońca nie widzieliśmy.
Słońce, ziemia, o.
Czekaj, stój tam, przyjaciel, czekaj. Czekaj, stoisz?
Stoję.
Wow!
Je, wandal.
Nice.
To jest wielka ucieczka.
O Jezu, wpadłem chyba nie w to miejsce, co miałem.
Chyba nie. Patrz, to jest budka angielska. Halo, halo?
O, jest. Halo, przysłali agenta.
Uciekamy. Jep.
O, dawaj, pomogę ci.
Dawaj.
Dobrze.
Jest, koniec. Niestety to jest jedno. Uuu.
V-Master, proszę bardzo.
Patrz. Nie. Postaw sobie kibelek.
Co to są za wielkie te? A co to jest? Czekaj. O,
Postaw sobie kibelek gdzieś.
to poczekaj, muszę sobie kibelka wziąć.
Pa, jak bensuje.
No ale to czekaj, jak bansujesz, to nie mogę stawiać przedmiotów. O Jezus, no. No daj mi gdzieś się postawić. Okej. Możemy jechać.
Jedziemy.
V-Master, czyli twórca mapki, jak rozumiemy, bo się fajnie, że się podpisujecie, na końcu nie zawsze wpisujecie w wiadomości, a tu właśnie tego nie było, więc nie za bardzo wiedziałem, jak to powiedzieć. V-Master, dziękujemy za zrobienie mapki. Mapka ciekawa, jak dla mnie, Damianie.
No i była taka fajna, no tak.
Tak można powiedzieć, była dobra, no.
Było co porobić. Była troszkę krótsza, ale powiedzmy było więcej takich ciekawych rzeczy, jak właśnie porozwalane konstrukcje, gdzie trzeba było przejść, nie było wcześniej czegoś takiego.
Kompletnie nie, dziwne to było strasznie, ale fajne.
Tak, tak. Było dziwne, ale było fajne. Winda, która sobie tak śmiesznie skręca, wszystkie inne rzeczy.
W ogóle ta winda, nie? To też takie było, że ale co my tu mamy zrobić? Jak...
Takie, ale czy to działa? Czy na pewno? Czy to tak miało...
Czy czegoś nie zepsuliśmy?
Tak, czegoś nie zepsuliśmy, dokładnie. Tutaj trochę to pomieszczenie zostało średnio zrobione, bo nie zostało zabudowane, chyba że Damian Gałgan to rozwalił, a mi nie powiedział.
Nic nie psułem.
Aha, no chyba że tak.
No.
Pokoje ciekawe w sumie, znajdywanie jakichś tam przycisków, otwieranie wentylacji, taka typowa ucieczka. Rzeczywiście miało to miejsce i można było czuć jakiś taki klimacik.
Tylko to taka nietypowa strasznie.
Tak, można było czuć jakiś tam klimacik, że gdzieś uciekamy, tu jest coś rozwalone, tu coś nas goni, tak dalej. Mi się osobiście podobało i w sumie to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Mamy nadzieję, że się wam podobał. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, trzymajcie się ciepło. No i cześć!
No i cześć!